Żona Adriana ze ślubu od pierwszego wejrzenia pokazała, kto wspiera ją, kiedy mąż jest w szpitalu. Adrian Szymaniak, znany uczestnik programu Ślub od pierwszego wejrzenia, od lipca 2025 roku zmaga się z glejakiem czwartego stopnia. W ostatnich dniach okazało się, że musi przejść kolejną operację, której konieczność wynikała z nawrotu choroby. W trudnych momentach niezmiennie towarzyszy mu żona. Anita pokazała, kto wspiera ją w trudnych chwilach. Diagnoza z lipca 2025 roku była dla Adriana i jego najbliższych ogromnym wstrząsem. Wspólnie zaplanowali rozpoczęcie leczenia obejmującego radio i chemioterapię. Jednak 25 września Adrian Szymaniak poinformował, że leczenie nie może się rozpocząć zgodnie z ustaleniami ze względu na nagłe pogorszenie stanu zdrowia. Glejak zaatakował ponownie, co wymusiło podjęcie decyzji o kolejnej operacji i skierowanie pary do szpitala w Bydgoszczy. Uczestnik ślubu od pierwszego wejrzenia od dawna nie ukrywa, że z glejakiem toczy codzienną walkę, która często wymaga wizyt w szpitalu. W trudnej drodze leczenia ogromne wsparcie okazuje mu żona Anita, która nie odstępuje go na krok i udziela mu nieocenionego emocjonalnego wsparcia. Żona Adriana ze ślubu od pierwszego wejrzenia zabrała głos podczas pobytu męża w szpitalu. Podczas pobytu męża w szpitalu Anita odniosła się do sytuacji na swoim Instagramie. Podzieliła się wzruszającym zdjęciem, na którym pojawia się wspólnie z Kornelią i Markiem, uczestnikami dziewiątej edycji programu Ślub od pierwszego wejrzenia. Kornelia i Marek, mimo zakończenia telewizyjnej przygody, pozostali w serdecznym kontakcie z parą. Anita dziękowała im za nieocenioną pomoc w trudnym czasie, podkreślając ich zaangażowanie. Para przyznaje, że nawiązywanie trwałych relacji z innymi uczestnikami programu stanowi ważny element ich życia. To właśnie oni potrafią zaoferować wsparcie, które przerasta oczekiwania i pomaga przetrwać nawet najcięższe chwile.